Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, spędźcie razem z nami czas w szkole. Zaraz zobaczycie ulubioną grę Oliwii, o której Oliwia cały czas mówi i ciągle by chciała w to grać. Od razu Wam mówię, że będzie się działo, będą emocje, ponieważ ja będę kotem, będzie też tata uczniem, Oliwia również będzie uczennicą. Mogę Wam zdradzić tyle, że nawet Oliwia będzie się paliła w tym naszym odcinku. Masakra, co? Jeżeli ten film Wam się spodoba, no to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. Odcinki dodajemy od poniedziałku do piątku o 15, a w weekendy o 8:30. I dajcie nam koniecznie znać, czy znacie tą grę i co o niej sądzicie, albo jaka jest Wasza ulubiona gra na Robloxie. Tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, nie przedłużam i zaczynamy.
Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Witamy Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj ja się odzywam z Oliwią. A co to oznacza? Oznacza to tylko jedno, że będziemy nagrywać grę. Jak się ta gra nazywa? Powiesz naszym widzom?
To jest gimnazjum i trzeba tutaj chodzić na lekcje. Teraz akurat skończyła się szkoła.
Rozumiem. Musimy sobie chyba w pierwszej kolejności...
A ładnego mam kotka.
Piękny.
Ja też tutaj będę, ponieważ kot się nazywa Karolina, czyli ja też tutaj biorę w tym udział.
<laughs>
A czemu ten kot jest Karolina?
Po sobie wzięłam.
Bo to jest Karolina Tajski kot.
I nie.
No dobra, ale możemy się trochę ruszyć z tego miejsca, bo możemy gadać, ale biegnijmy.
Tak, musimy się w ogóle ruszyć stąd. Musimy się stąd ruszyć, bo tak naprawdę musimy iść po domek.
No dobra, idziemy po domek. No.
Jak? Po domek?
No bo tutaj każdy uczeń ma swoją jakby kwaterę, czyli to...
Aha, czyli...
A ten kotek za mną biega.
No to, bo to ja jestem, dlatego biegnę.
Tak.
Nie zgub mnie, nie tak szybko. Kochana moja,
Mogę cię nawet podnieść.
ty mi powiedz lepiej,
To ja biorę sobie tutaj obok ciebie.
bo widzowie się pytają, dlaczego twój skin ma taki strój Halloween.
Bo ja mam jedynkę, czy... Bo nie chciało mi się go zmienić.
<laughs> To się nazywa lenistwo w pełnej okazałości.
<laughs> Co za szczerość. To może jednak się przebierzesz, co? W coś innego?
Nie, ale sobie wezmę telefon i będę do ciebie pisać.
Też mam.
Do mnie?
Nie, do mnie.
Nie.
Aha. Już myślałam, że do kota.
W tej grze tak, można pisać SMS-y na przykład.
Tak, to jest ostatnio Oliwii ulubiona gra, o której ciągle mówi, także możecie nam dać znać, czy graliście w to.
Wynalazłam ją u babci.
Aha. I teraz kiedy zaczynają się te lekcje?
No,
No jest środa 7:45 według zegarka, a lekcje zaczynają się za niecałą, znaczy za ponad godzinę.
ale... No
O.
To co się wtedy robi w czasie
właśnie...
No
wolnym?
No, możesz...
możesz zwiedzać całe miasto.
Aha. Czyli masz taki czas wolny, jesteś takim uczniem.
To ja się akurat przyszykuję do spania.
No, w godzinę to chyba nie zdążymy. Idę cię odwiedzić zresztą. Proszę mi tutaj otworzyć.
Oliwia chce sobie zrobić drzemkę.
Idę. Kurde.
Ty, tylko pamiętaj, że kot idzie za tobą, czyli ja.
Dzień dobry. Co masz dobrego na śniadanie? Za pół godziny nam się zaczyna szkoła.
Ale chyba na kolację. No to łososia mam.
A dużo będzie tych lekcji?
A, no tak, bo tutaj jest ten, to już jest wieczór.
No właśnie nie wiemy ile będzie lekcji.
Ile jest? Znaczy wiemy.
Czyli jest wieczór, to jest PM.
Matematyka, historia, kafeteria, laboratorium i bijatyka.
O nie, to dzisiaj mnie pobiją.
Ale się będzie działo.
No to masz kolację. Czekaj. Ludzie.
Poproszę kolację. O, dziękuję.
No tak, przyszedł głodny jeszcze do nas.
Masz zjedz, a ja później sobie zjem.
Najlepiej.
A co, ty nie jesteś głodna może?
A jest coś dla... A jest coś dla mnie? Do jedzenia?
Kuweta do posprzątania.
Przecież kot też jest głodny.
Nie, ty dostaniesz resztki obiadu, kolacji.
A, świetnie, resztki.
Masz.
Dlaczego tylko resztki?
No bo koty mało jedzą.
Powinnaś dbać o swojego kota, a nie. No wiesz co?
Ty masz inne mieszkanko niż ja. Chcesz zobaczyć moje?
Chcę.
No to chodź, zapraszam cię, tylko mnie musisz wypuścić.
Kitku, chodź. Idę.
Ej, ale ten czas jakoś szybko leci, nie?
Tak, tak, bo
No bo...
Ja tu widzę tą godzinę.
w tej grze akurat bardzo szybko czas leci.
Czyli w szkole też będzie szybko.
Zapraszam cię do siebie.
Uuu, ale ładny domek.
Ale masz hawirę!
Tu streamuję i odpisuję na maile, gram w Robloxa.
Mhm. A masz jakiś drapak dla kotów?
Mam o fotel wygodny.
Masz fotel do podrapania. <laughs>
<laughs> Najwyżej sobie kupisz nowy.
Pooglądajmy coś.
Jakie ja mam oczy niebieskie.
No i teraz będziemy...
Albo kuchenne rewolucje.
O, kuchenne rewolucje, to może mi coś później pysznego ugotujesz. Ale faktycznie robi się późno. Trzeba było iść spać przed
A czemu
A mogę
jutrzejszą szkołą.
ty nie masz kota?
Bo ja nie chciałem mieć kota.
dzisiaj u ciebie nocować?
Możesz.
Jej. No dobra.
No dobra, no to w takim razie...
No ale że co, śpimy razem, a ja gdzie? Przesuń się trochę.
No... Jezus, ty to zawsze miejsce zajmujesz.
To <laughs> przecież ja też muszę gdzieś spać, no.
Kocie, złaź! No możesz sobie spać tutaj na tym niebieskim, obok w nogach.
Nie ma opcji, będzie mi tam zimno. Ja muszę obok was.
Zawsze coś, zawsze coś.
No przecież jesteśmy rodziną, nie? A czy ja jako kot idę razem z tobą do szkoły?
Mhm. Tak.
Normalnie i tak?
I na autobus to ja cię muszę wziąć na ręce.
Tak.
Mhm.
Śpimy sobie, śpimy.
A to na ręce to mi się podoba, nie?
No na przykład tak.
Wy śpicie, a ja czuwam.
<laughs>
Jestem jak pies obronny.
No mama akurat teraz na mnie śpi.
O.
<laughs> No bo ty jesteś moją pancią, jesteś
No, świetnie.
Dobra.
moją właścicielką.
Złaź.
Ta, a na mnie się ogonem wypięła.
<laughs>
Co za mama.
Długo jeszcze będziecie spać? Bo ja już wstałam.
No dobra, to chodźmy coś porobić.
No dobra.
No właśnie, bo to jest nudne tak leżeć.
To chodźmy na spacer.
Świetny pomysł, zobaczymy, co słychać na mieście.
Dobra.
Ała, uważaj na mój ogon, no prawie mi go przyczasnęłaś, no.
Aj tam.
No uważajcie na mnie.
Jest noc. Jest 3:00 w nocy.
No to właśnie tak dziwnie, nie?
No i?
Jest 3:00 w nocy, a my jesteśmy gdzieś na
Gdzie jesteś?
Czekaj, bo ja muszę sobie tą wziąć.
mieście.
Hulajnogę.
Hulajnogę.
Czyli tutaj po prostu...
Siema.
Siema. Jedziemy na rolki?
Okej.
Ty no, ale co ze mną?
No biegniesz.
Biegniesz za nami. <laughs>
No ale to ja mam biec? Nie mogłaś mnie wziąć na ręce?
No co?
No przecież ja nie mam tyle siły, ja jestem tylko zwykłym kotem.
Chodź tu, kotoj. Chodź tu, kotoj. O nie, nie mogę cię podnieść. A nie mogę.
No tak, najlepiej.
Mogę.
O, widzisz?
I ja już jeżdżę na rolkach.
Od razu lepiej.
Ui. I piruecik.
Jedziemy.
I piruecik.
Piruecik i jaskółka.
Wiesz, co mi to przypomina?
Co?
Jak jeździmy na łyżwy.
Łyżwy.
No właśnie, ale tam jest rolkowisko.
Nie? A latem jest rolkowisko.
Tylko na łyżwach nie masz kota na rękach. Uważaj na mnie.
No przecież...
Jak ty tak się... Aha, dobra. Bo ja za wolno sobie wjechałem po prostu.
Nie ma to jak o 5:00 nad ranem jeździć.
Okej, wracamy.
Bo my... Tak, tylko musimy zdjąć rolki.
Przecież będziecie zmęczeni. Jak wy w tej szkole dacie radę?
Nie jesteśmy Łop! Dobra, musimy iść przed blok.
Bo zaraz przyjedzie autobus.
Aha, po nas.
No dobra, a jak nie będzie nas, to on sobie pojedzie bez was.
Uuu.
Autobus jest w drodze! Będę pierwszy!
Nie zdążymy.
Tutaj jest autobus! Widzę go!
Nie zdążymy.
Jak nie zdążymy? My jesteśmy ostatni, żeby go...
Ja już jestem.
Ja też.
Ja cię...
Wiecie, szkoła jest po drugiej stronie, moglibyśmy się przejść na nogach, ale jesteśmy
Robi się jasno.
Tam.
leniwymi uczniami.
My jesteśmy leniami!
Zobacz na mnie, ja to ciągle się wyleguję.
O, też założyłem.
Na rękach Oliwii.
Widziałaś, jaki mam plecak? Pokaż widzom, jaki mam plecak.
Jakie
A zobaczcie, jak
Nie.
stylizacje!
ja mam z wisienkami.
I oczywiście masz bryloczki.
Mhm.
No to jest obowiązkowe.
Bryloczek.
Dzwonię zamówić sobie jedzonko. Halo, dzień dobry. Czy ja mógłbym prosić o jedzonko?
Dzień dobry, czy ja bym mogła sobie zamówić smaczki dla kotów?
O.
O, no i w końcu
Dwie paczki,
Gdzie jest
mądrze ktoś
tak.
busik?
mówi.
Gdzie jest busik?
Dwie paczki.
Jedzie busik, jedzie busik. Tam widać
Ej,
Mhm.
busika.
on jest taki amerykański,
Mhm.
No.
No, dziękuję.
taki żółty.
Ale tu mamy jakiś bilet?
Już zamówiłam ci smaczki, kotoj.
Nie, my nie jeździmy z biletem. Tutaj nie ma biletów dla
<laughs> Na gapę.
Karolinka, zamówiłam ci smaczki <laughs> do sklepu.
uczniów. Nie, tu dla uczniów nie ma biletów.
No dobrze, czyli to jest po prostu szkolny bus, wsiadasz,
<laughs>
Tak.
wysiadasz i tyle. No strasznie długo go nie ma.
No. Nie, bo po prostu też są tam przystanki i my
Mhm.
I jedzie. I tak naprawdę my mamy po drugiej stronie, już byśmy dawno byli w szkole.
musimy czekać. Jedź.
Ja jestem mega ciekawa, jak ten busik wygląda w środku i
Tylko nam się nie chce.
Widać go!
ile osób będzie w klasie. Czy to będzie duża klasa, czy mała?
No właśnie już jedzie, więc sobie zobaczysz. Tata, siadamy na tyły.
No pewnie.
O, z tatą w szkole. Masakra, co?
Nie.
<laughs> Ale tata nie był grzecznym uczniem.
No dobra, no to tutaj.
Wiesz o tym.
Dobra.
Psst.
Dobra, ja siedzę, bo ostatnio wypadłem.
Chodź tu.
Jak wyleciałeś z autobusu?
Ja już siedzę.
Nie, bo tak było, że autobus akurat ruszył i to wyleciało z tyłu, bo z tyłu jest okno.
I jak się ruszył, to i wyleciałem.
Jakie historie!
No.
A ja kiedyś wleciałam do autobusu.
No ja przyznam, no, że tą grę widzę pierwszy raz, więc mnie to wszystko strasznie dziwi.
Boże! Boże!
Nie ogarniam tego, nie?
A, wypadnie.
No nie!
Pa.
Ej, w sumie...
Ej, nawet w autobusie mogą być dziwne jakieś
No nie!
Dobra, ja
zdarzenia. A co ty masz na twarzy tak w ogóle, tato?
też wypadłem.
Masz jakąś szramę na twarzy.
Jak to szramy?
Coś biłeś się, biłeś się, przyznaj się.
To są zmarszczki. To są
Pewnie
No, a dzisiaj...
zmarszczki.
O Boże, spóźnimy się na angielski!
biegnijmy. Angielski to bardzo ważna lekcja. Wszyscy uczniowie się spieszą.
A pani jest z reguły niemiła.
<gasps> Ej, ale czemu ty jeździsz tą hulajnogą?
No bo można.
Żeby szybciej.
Po szkole hulajnogą? Jeszcze uwagę dostaniesz.
Można. No na pewno.
Dobra, siadam.
Ej, tam jest jakiś pies, a ja jestem kotem i co?
Wyciągam sobie laptopa i...
Ale numer. Ej, czujecie przychodzić do prawdziwej szkoły ze zwierzętami? To byłoby coś.
Ja jestem nowoczesny student.
Chyba ja.
Ej, no ale zobacz, prawie wszyscy mają zwierzęta, to czemu ty, tato, nie masz?
Z kotem. Bo tata jeszcze sobie nie otworzył jajka ze zwierzątkiem.
Mhm, jeszcze mi Oliwia nie pokazała.
Ale coś się wykluwa, tak?
No tak, na przykład wejdźmy sobie w zwierzęta.
Ktoś mi buchnął laptopa.
Ale tata będzie wiedział, co tam będzie w tym jajku? Co to?
O, mam już dwa, że mogę otworzyć dwa jajka.
I będziesz miała więcej tych zwierząt?
No.
A ja nie chcę, żeby był pies jeszcze z nami.
Kurde.
Dobra, ty ja już chcę zostać sama. W sensie ty i ja kot.
No właśnie. O, kotek Tabi! I właśnie mogę tylko jednego zwierzątka. Jedno zwierzątko mieć.
No to zostaw już mnie, dobra?
No przecież cię...
No, elegancko.
No przecież cię nie. Gdzie ty jesteś?
No zobacz, przecież jestem obok ciebie. Co robię?
Ale on śpi, tata śpi.
Schowałem się za zeszytem i śpię. Standardowo.
No ale to nie jest...
Powiedzcie widzowie, czy wy też tak w szkole robicie?
Chodź.
Chowacie się za zeszytem?
Ej, tu wszyscy jakoś dziwnie, nie wiem, się zachowują. I co tu trzeba zrobić w ogóle? Coś rozwiązać?
No tam są quizy różne.
Czyli jakieś oceny też są?
Takie...
Tak.
Dostaje się normalnie?
No tak, czasami też jest dzień zdjęć, dzień głosowania na przewodniczącą klasy. O, historia!
To ja bym...
Historia!
Że już się zmienił przedmiot?
Historia!
Przecież my na tym angielskim nie zrobiliśmy nic, tylko siedzieliście.
No i... No przecież...
To wy nic nie robiliście.
I koniec zajęć? Natychmiast ewakuuj szkołę. Ej, co się dzieje? Jakiś alarm się włączył.
Pomocy!
Ale że coś się pali, czy co?
Ja siadam na historii.
Chyba nie.
O Jezu.
No ej, nie no, trzeba się ewakuować, chyba trzeba wyjść. Zobacz, jakie światła się zrobiły. Gdzie ty jesteś, tato?
Oliwia,
Ktoś się pali!
Tata No
uciekasz?
No właśnie.
przecież, no...
Jestem przed szkołą.
A tata został w szkole, no co, on zwariował?
No dobra. To.
Ewakuacja, to ewakuacja.
Dobra, dzwonię po karetkę.
A to też jest taka opcja, że można wezwać
Nie.
Dobra, to wieje stąd.
służby? Tata wieje, no pewnie.
Wiej stąd.
A tu jakieś są punkty? Coś takiego się zdobywa?
Diamenty się zdobywa z tego co widzę, ale...
Za które można coś kupić pewnie. Matko kochana!
Odejdźcie ode mnie.
Oh my god!
A, też się palę!
Gdzie jesteś?
<gasps> Tylko nie to!
Gdzie jesteś?
Pomocy, palę
Tata ma
No gdzie
się!
ten.
jesteś?
Przed szkołą, tak ci powiem.
No to tata też i on cię może
No ja też.
Kurde!
ugasić, bo...
Serio masz gaśnicę?
Tak, tak, gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj, tutaj biegnę do ciebie, tu!
<laughs> Jest.
Ja to się da. No właśnie teraz się zastanawiam, jak to się da ugasić.
Ratuj!
<laughs> Tata nie wie, co ma nacisnąć.
Ratuj!
Daj narzędzie.
Ale widzisz? Ojej. No to ty dostałaś tą gaśnicę i co teraz? Jak nie...
No nie, ej.
Jak ją użyć?
A jest tu gdzieś woda? Wskocz do wody. Chodź tu do wody.
Jest fontanna, ale to jest jakaś złota woda, też jest jakaś dziwna.
Czekaj.
I właśnie, wejdź do tej fontanny.
Gdzie jest fontanna?
No tu.
Tutaj, może...
Nie, dalej się palę, ale wiem, gdzie jest basen. Więc, o.
Ej, już się nie palisz.
Już się nie palisz. A właśnie, a są nasze szafki? Gdzie masz szafkę?
No pewnie taką
Nie mam szafki.
No to robimy szafki jeszcze, nie?
najładniejszą. Bo tu można sobie zmienić, tak?
No.
Mhm.
Ale czad.
A historia nam leci.
Ja tam.
No trudno, no ale jak się paliliśmy i tak dalej, no to wiesz, no trudno być na historii, nie?
No to ja idę do kafeterii.
Tu są ważniejsze sprawy.
Ja jestem przykładny uczeń i idę na historię. Chociaż powiem wam szczerze, przyznam wam się do czegoś.
A ja nie.
Jak ja chodziłem na historię,
<laughs> A ja już jestem w kafeterii.
to... O, kafeteria się zaczęła. To jak ja chodziłem na historię i miałem właśnie...
Kafeterii?
Ty gdzie ty jesteś?
Jak coś się nauczyć z historii, to zawsze mi się przysypiało. Jak czytałem tą książkę, to zawsze mi się tak.
Nudy?
Na historii mi się zawsze przysypiało.
No, historia jest trochę taka, chociaż są fani historii. No to piszcie, czy lubicie, czy nie lubicie historię.
Ty, na co ty patrzysz?
Najgorzej to uczyć się tych dat, nie? I zapamiętać ten.
Ja nie jestem głodna.
I to jest kafeteria, czyli to jest taka stołówka
Skąd mam tyle?
<laughs> Hehe, dostałeś jajkiem.
szkolna. Ej, ktoś dosiadł się z tymi dziwnymi włosami.
No i?
No nic, no.
Mój.
Jakiś Haduneli.
Ja tam.
Pozdrawiamy tego ucznia. Może jakimś cudem będzie oglądał ten nasz dzisiejszy odcinek.
Masz jajcem. Kurde, ej, bo tobie dałam jajkiem, a jemu nie mogę.
Chcesz kawałek pizzy?
Mam.
No widzisz.
Smacznego! A co będzie dla kotów?
Babeczka.
A koty mogą mieć babeczkę?
Dać ci babeczkę?
No daj mi babeczkę, ja lubię. Chociaż tutaj sobie zjem, w tej grze.
Masz troszkę. Masz troszkę babeczki.
Dziękuję. Love you.
Dobra.
Czy my długo jeszcze będziemy w tej szkole? Ile tu jest jeszcze tych lekcji?
Czekaj, zobaczmy.
No, lekcji. Jaki koks? To jakiś Seba.
<laughs> Wielki chłop.
O Boże, to on pewnie dzisiaj będzie mnie bił.
A to też tak można w tej grze? OMG.
A później co mam po kafeterii? Sztuka.
O, moje ulubione!
Czyli to tu na dole jest, nie?
Nie, na górze. Moje ulubione!
A, na górze jest sztuka. To ja już jadę na sztukę.
A na dworze pada deszcz, a raczej leje.
Leje.
To jak wy do domu wrócicie ze mną?
Muzyka.
Można też...
Sztuka.
Busem?
No tak, my właśnie wracamy busem.
<laughs> Ja coś czuję, że to będzie fascynujący dzień.
Rozpocznij.
Już na zegarze jest prawie godzina 12. Mega szybko ten czas leci. I coś chyba musicie namalować, tak? Na tych.
No, tylko musi się zacząć...
Nie.
A, nie, rozpocznij. No okej.
A co to są za cyferki? To.
Malowanie po numerach.
Aha, ale numer. No nie myślałam, że w takiej grze będą takie cuda. Okej, no to może jakąś ocenę w końcu dostaniemy.
Właśnie ja z tego nie dostałem nigdy oceny.
Może trzeba się spieszyć, nie? Może jest na to jakiś czas. Oliwia już zrobiła.
O, 38 sekund.
No to bardzo dobrze ci poszło. Tata już kończy swój obraz.
I co? I są jakieś rezultaty?
Nie.
32 sekundy.
O, a ja miałam prawie...
O, przyszedł ten drugi uczeń z tymi czerwonymi włosami.
Ty.
Tu jakie ładne góry ktoś namalował.
Wow.
Aha, tutaj na tej tablicy. <laughs> Okej.
Zrobię sobie zdjęcie na ich tle.
<laughs> No bardzo ładne góry, piękne.
Ja też, ale z tobą chcę.
A, nie widać gór. Kurczaczki.
No bo te góry są tak wyżej.
Tylko najgorzej jest tak, że my nie mamy dzwonków.
To tak jak u ciebie w szkole.
A to jest... Aha.
U ciebie też nie ma dzwonków.
No. No.
Czyli sami musicie się zorientować, kiedy się zaczyna kolejna lekcja.
No. Niestety, ale tak.
Mhm. No i ja już bym chciała, żeby ta szkoła się skończyła jednak, wiecie? Bo trochę jest nudno w tej szkole, w sensie nie wiem, jakoś się dużo czeka, Oliwia teraz gdzieś biegnie.
Nie, bo szukam tej wesołej praktyki.
Aha, czyli musimy szukać tej sali.
Przecież będzie ten GPS nastawiony.
No.
A ja muszę tak biegać też, bo ty biegniesz.
No to chodź tu.
O, przecież ja mam krótkie łapki. No i teraz to mi dobrze. I już jestem głodnym kotem.
Tutaj. No, dostałaś przed chwilą jedzenie.
A ja głodnym tatą.
Za mało dostałam do jedzenia. Co to taka jedna muffinka na takiego dużego kota?
A kiedy my mamy tą? Jeszcze godzina.
A... No...
Nie chce mi się czekać, więc pójdę na WF.
A na sali pusto.
No bo nie...
Nic się nie dzieje.
Dobra, zamknę sobie drzwi, żeby nikt mnie nie widział.
A jest jakiś taki sklepik szkolny?
No ta kafeteria właśnie.
Tylko.
No.
Mhm.
Oliwia to też jest gdzieś na górze.
Nie. Na dole właśnie.
Właśnie nie, nad kafeterią jest wesoła praktyka, to jest chyba tam, gdzie jest muzyka napisana.
Nie, bo...
No włącz sobie GPS-a.
A! Ty, a mi pokazuje, że wesoła praktyka.
Ej, zginął mi GPS. Gdzie jest mój GPS? Że jest na dole teraz. Kurczę.
A mi pokazuje, że to jest na WF-ie.
Nie no, powiem wam, że według
No.
Znaleźć się w tej szkole.
mnie tak, to jest trochę skomplikowane to bieganie i szukanie tego. Naprawdę lubisz tą grę?
No?
Mhm.
A co?
A nic. Tak tylko pytam.
Ja dzisiaj nie ćwiczę, nie chce mi się. W sumie nie mam stroju.
O, tak, zwłaszcza
Proszę pana, mogę zgłosić nieprzygotowanie, bo nie mam stroju.
nieprzygotowanie. Pięknie, pięknie.
I kot też nie ma stroju. Nie zabrałam ze sobą.
Bo koty nie mają stroju. No dobra.
No ale może na WF muszą mieć.
Okej.
Nie wiem, jak to wygląda.
O, zobacz, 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 zobacz. I rzut!
Tata rzuca do kosza. Ale tam chyba nie było widać. A widać kosz. A my obserwujemy, jak ci idzie.
Ty idziesz spać.
Ja?
No.
Czemu?
A ja będę obserwowała.
To ja teraz nie mogę nic mówić, bo ja śpię?
Nie, możesz. Możesz coś mówić.
No ale jak kot śpi, no to nie mówi, nie?
Tak.
Tylko ewentualnie chrapie.
O, dostałem jakąś wiadomość od Oliwii.
Teraz już jest wesoła praktyka, nie? Przypominam wam, a wy siedzicie na sali gimnastycznej.
No bo tutaj nas GPS ten poprowadził.
Aha, czyli to tutaj, tylko tata nie może ci odpisać, są jakieś problemy techniczne, że nie może wysłać do nas wiadomości. O, poszło. WF mam. Nie no, hit.
Ale faktycznie coś się gra dzisiaj przycina, bo mi się też telefon zwiesił.
Mhm. Dobra, czy jeszcze będzie jakaś lekcja oprócz tego? Chyba jedna, nie?
Skończyła się szkoła.
Już koniec szkoły?
Tak.
Czyli to już jest ostatnie zajęcia i wracamy do domu, jak dobrze.
O Boże! O Boże, o Boże! Autobus!
Ja zdążę bez autobusu. Nara. Siu. O.
My też zdążyliśmy.
Ale ja jadę bez autobusu, bo to jest po drugiej stronie tego ronda.
No i?
A autobus jedzie po wszystkich przystankach.
Ale to jest autobus wesoły i tu jest miło.
Di, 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 di.
No dobra, a ja już jestem w domu.
No to fajnie masz.
Wiem.
A my zaraz będziemy w domu. I w końcu coś zjem.
Kurde, mi się ten telefon zaj...
No dobra, to co? To jak już skończyliśmy tą szkołę, to żegnamy się z naszymi widzami, tak?
Ja myślę, że tak. Słuchajcie, w tej grze jest naprawdę dużo rzeczy do odkrycia. Nie pokażemy wam jej całej, bo to jest bardzo podobne moim zdaniem do Brookhaven. Też można robić mnóstwo rzeczy. Wejdźcie sobie sami, sprawdźcie. A jak słyszycie, czasami możecie spotkać czy mnie, czy Oliwię. Pewnie jeszcze mamę kota. Mama się śmieje.
Ja tu byłam najlepszą postacią, to był hit.
Tak. Mama kot.
Ale też brałam w tym udział, żeby nie było.
Ale też cię
Gdzie jesteś, Oliwio?
No jestem... Napisałam ci coś.
Nie mam telefonu, zgubiłem.
Dobra.
Czekam na ciebie przed wejściem, pożegnamy się z widzami.
A, że jeszcze pomachamy do
Okej.
Tak.
nich grupowo.
No to ja już jadę. Zostałam sama w autobusie,
No i autobus jest gdzieś.
a moje koleżanki biegną za autobusem, bo wyskoczyły.
A możesz wyskoczyć i przyjechać do nas szybciej, nie?
No,
No nie da się chyba przyspieszyć, ale my i tak pędzimy.
nie da się. O, jestem na kolejnym przystanku.
To wysiądź na nim, jadę do ciebie.
Okej.
Idziemy. Dziękujemy za podwózkę. Do widzenia, panie kierowco.
O, tak jak wam mówiłem, ja w tej części na przykład w ogóle nie byłem.
Czekamy za tatą.
Gdzie jesteś?
No.
Jesteś.
O, dzień dobry.
Hops.
Jest! Jest i tata! Super!
Schodź i się pożegnamy ładnie. Takimi oto ładnymi widokami na góry was żegnamy. I co?
Mama, nie odwracaj się pupą.
I do was machamy.
I do następnego razu.
Pa!
Pa!